Siemano, mamy rano, witam was w kolejnym odcinku. Od rana ładowałem dwa tiry zboża, a teraz jedziemy zobaczyć, czy bestia podniesie pług pięcioskibowy obrotowy. Lecimy na gospodarstwo i zobaczymy, czy da radę. Ja mówię, że nie da rady. Dużo osób mówiło, żeby zaprzężyć. O, Szokisiowa nagrywa, akcja na dwie kamery dzisiaj. Nastroił się, już nie kopci. Tak jak mówiłem.
Mano, mamy rano, jedziemy za Konradem, pojechał niedźwiedziem, jak widzieliście. Dogonimy go i zobaczymy, co on tam dzisiaj kombinuje, nagramy jakąś relację, także widzimy się później.
Widzimy się później w następnym vlogu.
No to papa. Dogoniliśmy Konrada. Co robisz?
Rozbieram niedźwiedzia.
A czemu? Co będziesz za podczepiał?
Już wiedzą, pług. Zobaczymy, czy podniesie jedno.
Idź z tamtej strony, bo pewnie palca nagrywasz.
Nie.
Tak.
Dziurki. Dobra.
No więc dobra, ja sobie pług już zaczepiłem. No i sprawdźmy, czy w ogóle podniesie niedźwiadek. Na razie podnosi.
Nie skacz. I co? I teraz spadniesz? Nie, nie skacz. Chodź.
Jest! I chcę zrobić taki film.
Ale przecież ty się zabijesz, jak ty tu skoczysz. A jak nogę połamiesz? Tata będzie krzyczał.
Ja tak...
No i noga połamana, próbuj. Ale jak tata nas ubije, zobaczysz. Tak wysoko. Żyjesz?
Tak.
O rany. Wiesz, że tak nie wolno.
Wiem, od czego się nauczyłem.
No. Chodź, zobacz, zobacz.
Ale proszę...
Co tata zaczepił do niedźwiedzia?
Pół!
I co, daje radę?
Daję!
No idziemy zobaczyć? Chodź.
Ale pierw musimy wysypać buciki w piasku.
A co, masz piasku w bucikach?
No.
To masz, nagrywaj coś, a ja wysypię ci z bucików piasek. No.
<laughs>
Daj to. Skoro tata daje mu gazu, co? No, dawaj, nogi.
No i co? Podniósł. Tutaj przewód trzeba będzie przestawić na drugą stronę.
Zobaczmy, czy do końca podniósł. Do końca. A teraz zobaczymy, czy obróci, czy kółko nie będzie przeszkadzało. Ale dzik. Te, fajnie stoi. Kawał, kawał dzika, da radę. To jest dzik. Aż sobie muszę zdjęcie zrobić. Nie wierzyłem, że podniesie. Mówiłem, że nie podniesie.
Ale koła ledwo co stoją.
Nie, dobrze stoi. Właśnie powiem ci, John Deere nie mógł tego pługa podnieść, a Ursus podniósł. Cyk. Lampę trzeba wyłączyć. To jest dzikus. Powiem wam tak, jeżeli się uda, o tu jest trochę, boję się o ten tonaż, ten pług jest ciężki. Czy mi tego Ursusa yy, nie rozłamie, bo to prawie dwie tony waży na odległości. To jest kawał grzmota. No ale zobaczymy, jak będzie się obracał zaraz. Obracamy. Chyba tutaj już nie wejdzie mi w ramę. Nigdzie przy obrocie. Zobaczymy. Dobra, test obrotu. Pięknie.
On jedzie orać, mamo.
Jedzie orać, myślisz?
E, nie. Prawda siłę?
No zobacz, obraca, działa wszystko w niedźwiedziu. Zobacz.
Działa, działa, działa.
Rewelacja.
Można jechać orać, drodzy widzowie. Nie wierzyłem, a zobaczcie, inni pisali, że da radę. Ja powiedziałem stanowczo, że nie da rady. No i jeleń jest pobity na głowę, bo po pierwsze jeleń nie może podnieść tego pługa. E, po drugie, co tu jeszcze wam mogę więcej powiedzieć? Jeleniem bardziej buja, mimo że ma ładować. I co te John Deere są warte? Ja nie mówię, że to jest dobra maszyna, ale ogólnie jeżeli mam porównywać traktor za trzysta tysięcy, a traktor za pięćdziesiąt tysięcy i to ma trzydzieści lat, no to tamte rozwiązania są po prostu nietrafione. Oczywiście nasz jeleń to jest wersja Bieda Edition, no ale Bieda Edition gorsza niż Ursus Edition. Nie to, żebym tak w jakiś sposób najeżdżał na jelenia, no ale ogólnie jest jak jest. Dobra, robimy zdjęcie sobie.
Cztery, osiem, dziewięć, jedenaście, dwanaście.
I co? Dał radę nasz niedźwiadek. A tata myślał, że nie da rady.
I pomalutku jedzie, ale słabo. Ale jedzie. Zadawa gasie to dechy.
Pomalutku, ale... Ty, a powiedz ty widzom, ile ty już masz lat?
Yy, ja mam jeden, dwa, kiedyś miałem tyle, a teraz mam tyle.
A ile to? Teraz, no masz tyle, a ile to jest?
Cztery.
No super! I chodzisz do przedszkola?
Tak, na górę.
Na górę i jesteś w jakiej grupie?
To dał radę?
Dał radę?
Dał radę, nie?
W jakiej jesteś grupie?
Macie dwie kamery?
No mamy dwie kamery. Jedną nagrywa tata, drugą nagrywa mama.
Kupiłeś sobie?
Nie, tata kupił dwie.
Jak widzicie, maszyna trzyma w górze. Najważniejsza jest ciekawostka taka, jak pojedziemy nią w pole, czy po rozgrzaniu się oleju hydraulicznego nie będzie po prostu przepuszczał na plecaku. Na razie jest wszystko ok, jak widzicie. Szokowi czapka z głowy spadła, bo dałem bym sobie może i rękę obciąć, może nie rękę, ale byłem przekonany, że, że niedźwiedź po prostu nie dźwignie tej maszyny. Cztery skiby do niego jest optymalnie, piątka podnoszony to jest, powiem wam tak, trochę za duży ciężar, jeżeli chodzi o taką małą masę maszyny, ale jeżeli wbijecie minimum pięć tysięcy łapek w górę, to jedziemy nim na pole i będziemy próbować orkę. Tak więc na dzisiaj to tyle. Ja jeszcze Szokisi kamerę przekażę tutaj, żeby nagrała dokładnie, jak to obraca z mojej kamery. Chodź żona, nagraj. Idzie żona, nagra, zaraz ja wsiądę i wam pokażę, jak obraca.
No i dobra, kończymy na dzisiaj. Ja odczepiam maszynę i lecimy do domu. Jak będzie chwila, to jeszcze dzisiaj zmontujemy filmik. Tak jak mówiłem, pięć tysięcy łapek i może spróbuję nim coś porać. Może nie wszystko, ale parę przyjazdów zrobić. Na razie, cześć.